Szczęść Boże, witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To, co widzicie, to ilustracja do hasła Po Bożym Ciele nie ma księdza w kościele. Zapraszam więc na wybitnie nieprofesjonalny i wybitnie weekendowy odcinek. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani, przepraszam za ten brak profesjonalizmu, nagrywam tak po prostu z ręki, ale tak bardzo bym chciał, żeby odcinek jednak się pojawił w niedzielę, że lepiej nagrać to w ten sposób niż czekać, zwlekać i odkładać. Po Bożym Ciele nie ma księdza w kościele i mnie również, to znaczy w kościele, w parafii, dlatego że jestem na wyjeździe razem z ministrantami, z ojcami. Teraz może ich nie widać, ale pokażę na koniec parę zdjęć tego, czym się tu zajmujemy i co porabiamy. Jesteśmy pod Kielcami w miejscowości Kaczyn, jak śpiewa, rapuje Tał. Świętokrzyskie jest piękne, mają wszystko, mają góry, mają wodę, mają lasy. Wczoraj byliśmy na Świętym Krzyżu, teraz idziemy nad wodę. Pływaliśmy na kajaku, codziennie śpiewamy sobie litanię do serca Pana Jezusa, jak przystało na czerwiec. Udało się nawet zagrać w jakiegoś paintballa. No, chyba łatwiej powiedzieć, czego nie robimy, niż co robimy. Jest naprawdę świetnie. Nie wiem gdzie, ale mam nadzieję, że Wy również odpoczywacie, że dobrze spędzacie czas, ładujecie akumulatory jeszcze na odrobinkę tego czerwca, który nam został przed wakacjami, ale wiadomo, nie wszyscy mają wakacje, na przykład dorośli. Mówimy, że nie ma tego księdza w kościele, ale jest po co do kościoła jeszcze przyjść. Na przykład jutro mamy uroczystość poświęconą Janowi Chrzcicielowi, dlatego jutro też wrzucę jakiś materiał jemu poświęcony. A dzisiaj taki, można powiedzieć, malutki, krótki filmik, żebyśmy o sobie nie zapomnieli. Trzymajcie się, z Panem Bogiem.
Dobrze, dobrze! <laughs>